Hydraulika!
W Szremblu po prostu. Ewentualnie klipy mogę zacząć, bo to...
Co? Co?
Poczekaj. Poczekaj, daj, będę pomyśleć, okej? Stój! To jest Michał Marucha! Za nami!
O chuj!
Michał, no nie stalkuj mnie, no ja... On mnie stalkuje jak głupio.
O, widzę, widzę, widzę. Kubik, szybko biegnij!
Dawaj mi dramaturgię, ja chcę dramaturgii zużyć.
Pójdź. Nie pomagasz.
Idę ściągać go, wiesz czemu. You know way. You know who else got hurt? Żeby Michała próbuje wymienić, a Michał mnie próbuje wymienić. Facebook. Czy ty kampisz, ty... On nie kampi.
Czy jest GG, bo on się... Nie.
On go do piwnicy niesie. Kurwa, Michał, heja!
Hej, hej, kup se klej.
Wiesz, że cię... Nie, nie. Na. On go goni! On go puścił obok niego! Ło. Michał wyruszył w poszukiwanie mnie. Ja chciałem ściągać. Michał wyruszył w poszukiwanie mojej postaci. Gdzie ty jesteś?
Na planetarium.
A, fajne planetarium!
Michał! On nie niesie tych palet!
A to feler zdechnął seler. O, siema!
On ma poznać. Czy to zniknął kurwa na górę?
Nie.
Ja pierdolę, no ma...
Michael, Michael. I have a problem.
Tu jest gun. Wytrzymaj, kurwa! Możesz, kurwa.
Nie! Wjebałem się na ten stolik jakby. Nie może mnie podnieść! <laughs> Chuj, marnuję mu czas. On mnie próbuje podnieść, a jest na tym, na tej górze jakby. <laughs> Próbuje mnie podnieść jakby.
Quinton, spierdalamy. Quinton. Nie.
To kurwa to nie jest, to nie jest, to nie jest.
Nie warto, nie warto. On ci dalej kampi?
Tak, on to jest siedzi na tym spadku i kurwa się do mnie patrzy. Pom, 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 pom.
On jest martwy! Chodź, on jest martwy! On jest martwy! He's fucking dead! Ty siedź cały czas tam, on nic, on ci chuja może zrobić.
On spróbuje, ale on nie ogarnia, on nie ogarnia.
Ma 1000 godzin. Co ty kurwa robisz?
Dubstepuję.
POV robisz komuś gałę. Co mówię, ty powiedzieć, że ty kurwa umrzesz przez Entity pierwszy.
Chłopie, ale przecież nie wiedziałem, że tam jestem martwy, nie? I tak, wiedziałem, że jak skoczyć gena na haku, to umrę. Więc wybrałem tą opcję lepszą.
I wygrałeś tam grę, kurwa, dzięki temu Boost Man Escape.
Ja umrę. Chłopie, cześć to, że on dwa razy poszedł na górę i nie mógł mnie podnieść i za trzecim razem po prostu się poddał i mnie zaczął kampić.
Ty się wykrwawisz, nie chcę się martwić, drogi kolego. Z takim postępem to lepiej spadnie, jak będziesz miał już końcówkę.
Bo to był Volt, Michał, co nie?
Znaczy miał bambozo, tyle wiem. O!
Hmm?
Co? Uciekłem! Zdecydował! No!
Co kurwa? Czemu? Czemu jak jest randomowy wtorek, to takie gówno się odpierdala?
Nie.
Mam jedną pierdolną schizofrenię, zaburzenia emocjonalne. Proszę puść to na to, nie powiem ci, że to fakt. Powiesz mi, że to obciach. Pierdolę cię i tak rozejdziesz się po łokciach, bo ja jestem Bogiem. Uświadom to sobie, słyszę słowa, od których włos jeży się na głowie. O rany, rany, jestem niepokonany.